Był pastuszek bosy, na fujance grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z zwierzątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask. Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr przed siebie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. A na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z zwierzątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, wielkimi krokami zbliża się radosny czas narodzin Dzieciątka Jezus. Niech to będzie dla wszystkich czas przepięknych chwil, obfitych w rodzinną atmosferę miłości, czas bycia razem. Mikołaj niech dopełni swojego obowiązku i przyniesie ogromny worek wspaniałych prezentów.
W imieniu własnym i wszystkich pracowników Szkoły Podstawowej nr 14 w Elblągu dziękuję za wspólną pracę i naukę w mijającym roku. Życzę, aby nadchodzący rok był po prostu lepszy pod każdym względem od tego odchodzącego. Niech stare odejdzie, a przyjdzie nowe i lepsze.
Wesołych świąt!